Siema!
Siema!
Z tej strony Paweł i Paweł. W dniu dzisiejszym pierwszy raz mamy pojazd czterokołowy ARIEL 4.
Widzisz, bo w życiu jest tak, że jest Land Rover, jest Range Rover, jest taki mikro rower.
Ty no w sumie powiem ci jedno, zgadza się, bo patrząc na jego przód, mi się kojarzy on naprawdę bardzo z Range Roverem.
<laughs> No taki jest nawiązujący.
Takim pomniejszonym.
No ale poza tym, że pojazd jako pierwszy w naszej gamie ma, no nie pierwszy w naszej gamie, ale pierwszy, który nagrywamy, ma 4 koła, to ma jeszcze jedną rzecz.
Okrągła kierownica. Zgadza się. Ale co on ma jeszcze? Czym on się Wam zaprezentuje? Sprawdźcie sami.
Wygląd tego pojazdu jest nietuzinkowy, no przyznaj sam.
Powiem tak, jak nagrywałem shortsa właśnie z Arielem 4, to pierwsze moje porównanie, kiedy z przodu go zobaczyłem, było do Land Rovera, Defendera.
I zobacz, że jak był wystawiony na targach we Wrocławiu, to też mega, mega przyciągał uwagę ludzi i wręcz działał jak magnes, co zresztą widać było w trakcie jazdy, że ludzie się uśmiechali, dzieci machały.
Tak, tak, dokładnie.
Także tutaj no, zdecydowanie na plus. Warto też powiedzieć, że żeby redukować wagę, jest on wykonany z plastiku.
To nie plastik, kompozyt. Dokładnie tak, to jest kompozyt.
Kompozyt.
To jest według mnie bardzo fajne rozwiązanie. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to jest microcar. Dzięki temu, po pierwsze, unikamy problemów korozji. Druga sprawa jest taka, że nie niszczy się tak łatwo jak metal, kiedy ma styczność z solą, a tego w zimie u nas jest dosyć dużo. No i kolejna kwestia jest taka, że naprawa uszkodzonych elementów w przypadku, no nie oszukujmy się, jakiegoś wypadku czy czegokolwiek, jest tania po prostu.
Tak. Ma to jeden tylko minus, mianowicie to, że w miejscach, gdzie jest on przyczepiony do ramy, no tam mogą się znajdować takie delikatne wgniotki i odkształcenia.
Odkształcenia. Zgadza się.
Wygląda to troszeczkę jak gniotka, no ale to trzeba sobie jakby coś za coś jest, tak?
No tak, dokładnie.
Lepiej jednak mieć coś, co w razie czego jest łatwiej wymienić i przede wszystkim nie koroduje, niż No coś postawimy na parkingu i tak za chwilę będziemy mieli jakąś wgniotkę.
Mhm.
Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o wygląd, a w tym wypadku to jego wielkość. Tak naprawdę w miejscu, gdzie samochód staje wzdłuż, my możemy postawić w poprzek i nie wystajemy ani z przodu, ani z tyłu, mieścimy się na szerokość tak naprawdę pasa.
Tak. <laughs> To zgadza się. Mhm. Zwróć uwagę na jeszcze jedną rzecz. Jak tutaj co do wyglądu. Spójrz na te alufelgi. Jak one są fajnie wkomponowane w całokształt tego samochodu.
O tak, bo srebrne takie ramiona, tak, tutaj boki są czarne, do tego mamy czarne nadkola, te plastikowe takie nakładki, czarny próg, srebrne klamki, czarne lusterka ze srebrną wstawką, tutaj srebrna wstawka, czarny dach, tak naprawdę słupki, górna część słupków jest już czarna i to wszystko sprawia, że to się tak jak koło zębate, po prostu idealnie do siebie pasuje, nic tutaj tak, nawet śruby są takie, wstawki srebrne, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I to wszystko sprawia, że takie małe detale wpływają na bardzo estetyczny wygląd i bardzo przyciągający wygląd.
Pamiętaj jeszcze jedną rzecz, że to nie jest jedyny kolor, który jest dostępny, bo jest jeszcze dostępny biały, jest jeszcze dostępny granatowy oraz taki srebrny, srebrny z brązem, wiesz, o co chodzi.
Tak, tak.
Taki ten, też według mnie każda z tych palet ma coś innego do zaoferowania.
Ale to wszystko można zobaczyć sobie też na stronie.
Jasne. Pokażmy widzom, powiedzmy w sumie widzom, <laughs> odnośnie aspektów technicznych. Silnik?
2000 watów to jest niespełna 3 konie, 2,7 konia.
Dokładnie. Prędkość maksymalna? 2,7. Tak.
Prędkość maksymalna, no jak to w przypadku prawie że motoroweru.
Nie, nie, nie. Właśnie. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ to się nie rejestruje jako motorower, tylko to się rejestruje już jako pojazd lekki. Z racji tego, że ma 4 koła, więc na to wymagane jest prawo jazdy przynajmniej kategorii B1. Wracając do tematu.
<laughs> 45 km na godzinę, prędkość maksymalna. W warunkach miejskich absolutnie wystarczająco, tak? Prawo mamy jakie mamy, przepisy mamy jakie mamy. Tutaj to jest wszystko spełnione. Pozostaje nam teraz, ja zadam pytanie, nasz bak paliwa
<laughs> Bateria 60 V, 48 Ah. Tu
58 Ah, tutaj Cię poprawię.
tak, 58 Ah, zgadza się.
Chociaż raz wiem coś lepiej. <laughs>
Są tutaj baterie żelowe, jak najbardziej.
I tak naprawdę wystarczają nam na te około 50 km.
Realnego zasięgu to jest jak najbardziej do osiągnięcia.
I tutaj też powiemy, że jak zawsze wszystko zależy od warunków zewnętrznych, temperatura, pogoda, w sensie opad deszczu, tak, nasza waga, waga pasażera, <laughs> napiął brzuch, mięsień piwny jest zbudowany, to tutaj czuć.
Tak jest. A jak? <laughs>
To, czy wieziemy zakupy, czy nie, to wszystko będzie miało realny wpływ na to, jak daleko nim zajedziemy.
Właśnie, wspomniałem jeszcze jedną rzecz, że tu jest bateria żelowa. Pamiętajcie, tu jest bateria żelowa. Też trzeba o nią dbać. Też trzeba o nią wyjątkowo dbać. Nie, ona nie lubi skrajnie niskich temperatur, nie lubi być doładowywana. Jeżeli tak mamy baterię żelową, to najlepiej rozładować ją do niskiego poziomu rzędu 10% i full do fulla ją ładować. Nie doładowujemy, nie, nie, nie. Podkreślam. Tak.
To nie ładuj.
<laughs> Nie będę. Duży Paweł obecnie jest w swoim naturalnym środowisku. Czytał mały Paweł. <laughs>
Plus tego pojazdu jest taki, że jak pada, wieje, to my spokojnie możemy się pozamykać, nie zmokniemy, nie zmarzniemy, będzie ok. Wyposażenie w środku. No jak już widać było, elektryczne szyby. Pojazd ma centralny zamek, co jest fajną rzeczą tak naprawdę. To mnie strasznie irytuje mnie korzystanie z kluczyka, w związku z czym to jak najbardziej na plus. Jeśli chodzi o, jak jesteśmy przy szybach, o przewiew, tak, tutaj mamy szyberdach i ciekawą rzeczą jest tylnia szyba, którą również możemy sobie uchylić i zamknąć. Także przy otwartym szyberdachu, przy otwartej tylnej szybie mamy taki naturalny tak naprawdę przewiew. Myślę, że na te najcieplejsze dni bardzo, bardzo fajna rzecz.
A co z zimnymi dniami?
A z zimnymi dniami to mamy tutaj taki przycisk ogrzewania.
Tak jest.
Mamy też cool, jakbyśmy nie chcieli mieć ogrzewania, ale mimo wszystko chcielibyśmy mieć jakiś przewiew powietrza taki dodatkowy, wymuszony poprzez wentylatory. A skoro jesteśmy już na Pawła ulubionych przyciskach i tak dalej,
Dam Ci dzisiaj tą przyjemność. Proszę. I guziczki.
no to twoja specjalizacja, ale skoro mogę Cię wyręczyć, z prawej strony sterowanie kierunkiem jazdy pojazdu, R do tyłu, N neutral, D do przodu, drive, tak.
Proszę.
Potem mamy przyciski do sterowania Światłami, nawiewami, tego typu rzeczami. Stacyjka, najprostsza na świecie stacyjka, jaka może być. On, off, nic więcej się tutaj nie dzieje. Następnie port ładowania USB, aż się świeci, chcę, żeby z niego skorzystać do naładowania telefonu czy jakichś innych podręcznych rzeczy. Sterowanie multimediami. Idziemy w górę, od razu sobie zobaczmy tutaj kierownicę. Kierownica taka trochę wysunięta do przodu, ale moim zdaniem całkiem wygodna. Nie ma tutaj regulacji kąta nachylenia kierownicy. Tutaj mamy wycieraczki, spryskiwacz, zaraz Pawcio będzie mały, mokry. Z lewej strony kierunkowskaz i włącznik świateł w kierunkowskazie tutaj. Cyk. Przed nami kolorowy wyświetlacz, pokazuje podstawowe funkcje czy podstawowe parametry jazdy, czy mamy włączone światła, czy nie, głośność z głośników, prędkość, stan naładowania baterii, obecny bieg i w przypadku biegu wstecznego mamy tutaj kamerę, w której wyjątkowo zobaczymy małego Pawła.
Pawle, jeszcze do Ciebie takie pytanie. Co sądzisz o wnętrzu, jak ci się na tym fotelu siedzi przy Twoich 183 cm wzrostu?
Generalnie jest naprawdę mega w porządku. Zobaczcie, że ja jeszcze mogę się odsunąć i to jest już bardzo daleko. Jest na tyle daleko, że ja do czubka kierownicy muszę już się wychylać, więc to jest dla mnie zdecydowanie za daleko. Ja sobie tutaj tak troszeczkę do przodu muszę przesunąć. Tutaj też, no sięgam, tak? Sięgam. Mam wystarczająco w tej chwili miejsca na kolana. Osoba wyższa ode mnie spokojnie się zmieści, tym bardziej, że nad głową mamy te jeszcze z 10 cm, a we wnęce na szyberdach to nawet i pewnie ze 13 cm, więc myślę, że nawet taki olbrzym, no może nie dwumetrowy, ale prawie dwumetrowy, to 199 cm tutaj spokojnie się zmieści. Bez kłopotu. Pedały jestem w stanie tutaj obsługiwać, gaz, hamulec, bo tylko dwa mamy, nic więcej tutaj nie mamy. Hamulec ręczny, no i kąt pochylenia, kąt, Boże, nie kąt, tylko przesuwanie fotela przód, tył, tak jak przed chwilą pokazywałem. Z lewej strony mamy ustawienie, o,
Ale pykło.
ale pykło, tak? I spójrzcie, o, no tutaj to nawet
Stary niedźwiedź mocno śpi.
<laughs> tutaj tak naprawdę też można się zdrzemnąć, podobnie jak to było w tuk-tuku. Natomiast uwaga, bo zaraz strzeli znowu, ja będę miał potem poobijane plecy. Jest naprawdę wygodnie i moim zdaniem fotel jest nad wyraz wygodny. Taki troszeczkę bym powiedział taki kubełkowy, bo gdzieś tutaj ma coś trzymać.
A jak w momencie, kiedy jeździliśmy dzisiaj we dwóch tym, z tyłu.
Paweł, jakie wrażenia z jazdy?
Komfortowo, przestronnie. O, szyberdach sobie otworzę. Proszę bardzo. Jak twoje wrażenia?
Słuchaj,
Przy twoim wzroście. I kiedy ja siedziałem z przodu? 1,73 m z przodu, 186 z tyłu.
to ja utrudnię to nawet. I tak jak jestem, ja się tutaj wślizgnę. Jest fotel ustawiony na 183 cm wzrostu, czyli na mnie. Tak ja się tutaj wślizgnę. O, trochę wciągnę brzuch.
No i bez, tak na dobrą sprawę, bez regulowania fotela.
Bez regulowania fotela kolana mieszczą mi się tutaj za siedzeniem. Jest już troszeczkę ciasno, już troszeczkę napieram na ten fotel, ale się mieszczą. Natomiast jak mam być, to taka komfortowa pozycja, gdzie biorę ten fotel między nogi, między kolana, absolutnie wygodnie, tym bardziej, że zobaczcie, one, te kolana moje nie nachodzą głęboko tutaj, tutaj dosłownie nachodzą te 4 cm, także absolutnie tutaj to jest wygodne. Mógłbym odrobinę ponarzekać, jeśli chodzi o oparcie z tyłu. No, na krótkie dystanse ok, natomiast to nie jest oparcie komfortowe, takie jakie było w innych pojazdach.
Paweł, nie oszukujmy się, to jest pojazd na krótkie dystanse, więc nad czym się zastanawiamy? Pasy bezpieczeństwa oczywiście, dlatego że jest homologowany na dwie osoby, więc legalnie mały i duży Paweł mogą we dwóch tym jeździć.
Tak jest i nie popsują sobie fryzur.
Tak jest, bo nie jest wymagany kask.
Widzieliśmy już, jak ja się mieszczę. Paweł, wskakuj do środka i zobaczmy, jak ty się mieścisz.
Nie ma problemu. Żeby nie było, fotel jest ustawiony pod ciebie. Więc tak, ja wchodzę tutaj, mogę go swobodnie podsunąć sobie jeszcze do przodu. Mam tutaj wystarczająco dużo miejsca. Jest ok, tak na dobrą sprawę. Ok, kiedy fotel jest ustawiony pode mnie, to pokażemy, w jaki sposób można wejść bez konieczności męczenia się na tylnie siedzenie. Krótko mówiąc, jak robią to cywilizowani ludzie, a nie duży Paweł. Cyk. Proszę bardzo, jestem w środku. Fajna rzecz, czego nie zauważyłem w innych pojazdach. Z tyłu tu jest kieszeń. Cyk. Ustawiamy z powrotem. Mam dosyć dużo miejsca. Oparcie jako tako. Powiem tak, no mam tutaj jakieś od kolan do siedzenia, przy moich ustawieniach jest jakieś 15 cm.
Według mnie wystarczająco. Tak jak wspominałem wcześniej, nie jest to pojazd, żeby robić trasę Hel Zakopane, ale na krótkie odcinki wystarczy.
Nieodłącznym punktem naszego programu jest bezpieczeństwo w formie hamulców i zawieszenia.
Tak jest.
Zobaczmy, jak to wygląda.
Zapraszam. Tutaj przód. Tarcza nawiercana, dzięki czemu też wentylowana.
Zawieszenie.
Zawieszenie hydrauliczne. Można by w sumie rzec, że niezależne.
Po prostu niezależne.
Tylnie koło, hamulce tarczowe, tarcza nawiercana, dzięki czemu też wentylowana. I z tyłu również na amortyzatorze niezależne zawieszenie. Ciekawą sprawą w tym pojeździe jest to, że mamy światła w technologii LED. Całkiem nieźle oświetlają drogę. Barwa zimna, biała. Mi osobiście bardzo się podoba. Naprawdę fajnie widoczne w mojej opinii są tutaj kierunkowskazy, szczególnie te z przodu. Też oczywiście wszystko mamy w technologii LEDowej.
Standardowy ostatni punkt naszego programu. Podsumowanie i to, co ty najbardziej lubisz, plusy, minusy, tak od razu.
Dobra.
Plusy czy minusy wybierasz?
Zacznę minusy.
Znaczy, dobra, okej, ostatnio ja miałem minusy.
Minusem tego samochodu jest, według mnie, pomimo jego rozmiarów, duży promień skrętu. Tak jak miałem okazję nim pojeździć, według mnie, jak na te rozmiary, duży ma promień skrętu.
Okej, porównujesz to do Ariela, do Nemo. Pamiętaj, że tutaj mamy 4 koła, tam mieliśmy 3 koła.
Tak.
To już jakby powoduje to, że te pojazdy będą miały mniejszy promień skrętu, aczkolwiek faktycznie nie powala, nie, promień skrętu nie powala, ok?
No jak na takie małe auto? Nie. Dobra. Następnym minusem jego jest dla mnie troszeczkę, dla mnie osobiście, brak możliwości regulacji tej kierownicy. To jest dla mnie minus, ponieważ dla mnie jako dla niskiej osoby musiałem być albo za blisko fotelem, albo za daleko, żebym mógł ręce wygodnie na niej ułożyć. Ty mówiłeś coś innego, bo no te ręce masz dłuższe, jak pagaje takie twoje. <laughs> Ale u mnie to wiesz, ja z tymi swoimi krótkimi rączkami no miałem problem.
Okej, jesteś przyzwyczajony po prostu do innej pozycji kierownicy. Mi generalnie bardzo odpowiada jeżdżenie na przykład busami gdzieś, gdzie siedzę wysoko i ta kierownica jest w ogóle wysunięta tak do przodu. Mi to odpowiada, tak? Czy to jest kwestia pagai, czy nie? Ja po prostu lubię taką pozycję, niekoniecznie lubię taką typowo sportową pozycję jak w Formule 1.
Mhm. Okej. I czy ja jestem w stanie jeszcze coś do czegoś się doczepić tutaj?
No masz kilka minusów na akumulatorach, bo tutaj ich jest kilka.
Tak, to się zgadza, ale czy faktycznie mogę się do czegoś doczepić? No nie mogę, bo do hamulców się nie mogę doczepić. Fajnie, bo ma centralny zamek, o którym już wspomnieliśmy. No kurde, ciężko mi znaleźć coś, do czego mógłbym się przyczepić faktycznie.
Okej, z takich największych plusów. Mi generalnie podoba się to, że są te drzwi, nie jak w tuk-tuku, gdzie tych drzwi nie było. W szczególności, że jak nagrywaliśmy tuk-tuka, to najcieplej nie było.
Zgadza się.
Tutaj dzisiaj warunki są bardzo sprzyjające, są idealne. Nie jest za gorąco, nie jest za zimno, a i w pojeździe było tak samo. Jak będzie nam za zimno, podgrzejemy sobie atmosferę. Jak będzie nam za gorąco, otworzymy sobie szyberdach, otworzymy sobie szyby, włączymy sobie nawiew. Generalnie w środku jesteśmy w stanie zrobić tornado. Kolejny moim zdaniem plus, no tutaj jesteśmy w stanie coś załadować, jakieś zakupy włożymy do tyłu, włożymy za siedzenie, mamy to miejsce, będziemy skręcać, nie wypadnie nam to na zakręcie, także to jest na pewno duży plus.
Mhm. Tak.
Kolejny, w moim przekonaniu, światła tutaj naprawdę robią dużą robotę.
Mhm.
One są bardzo dobrze widoczne, wyglądają bardzo nowocześnie. Co mi dmuchasz tutaj? Żeby w moją stronę poleciała ta muszka. Wyglądają bardzo nowocześnie i to jest jak najbardziej in plus. To chyba takie największe. No, jeśli chodzi o gabaryty kierowcy, no to tutaj mamy tak naprawdę prawie, że praktycznie cały zakres, tak, do tych 2 metrów.
Mhm.
Każdy powinien znaleźć tutaj jakiś kąt dla siebie, ewentualnie wyciągnie z przodu siedzenie i kanapę usiądzie z tyłu.
Dokładnie. No i będzie mógł jechać.
Wtedy zmieni się co prawda ilość osób, która będzie nim jeździć, ale nie jest to niemożliwe, żeby nie pojechać nim. Także to jest to. Bardzo mi się podoba to, że nie trzeba otwierać go z żadnego kluczyka. To jest pilot. Kurczę, XXI wiek normalnie bym rzekł. Przynajmniej w tym pojeździe. To jest to. No i chyba
Jeszcze co do plusów, ja mam jedną rzecz jeszcze. Zawsze ty dopowiadasz, tym razem ja ci się wcisnę i wiesz co, na plus jego wyposażenie. Elektryczne szyby, radio Bluetooth, skórzana tapicerka, można by powiedzieć, że kubełkowy fotel.
z przodu.
Fotel bardzo wygodny, to akurat.
Tak, bardzo wygodny. No i samo wykończenie tego samochodu przemawia na jego korzyść. To jest moja opinia.
Tak, no jest w środku, jest naprawdę ładnie wykończony. No nie, okej, przyczepię się, tylnia kanapa, oparcie, o, jest dla Ciebie -1, tylnia kanapa, z tyłu oparcie.
No, dzięki.
Mogłoby być bardziej komfortowe. Może nie jest tak, że się nie da tam jeździć, ale odrobinę bardziej komfortowe mogłoby być.
I w tym momencie mamy nadzieję, że podobał się Wam dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, co sądzicie na temat tego pojazdu. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku. I w tym momencie zapraszamy na Instagrama, zapraszamy na Facebooka, zapraszamy do lajkowania, zapraszamy do subskrybowania, zapraszamy do komentowania i do wszelkiej aktywności, żebyśmy mieli z Wami kontakt.
Instagrama mówiłeś?
Instagrama mówiłem, oczywiście. W takim razie, krótko mówiąc, zwięźle i na temat. Siema!
Siema!
Jak wygląda wsiadanie we dwóch? Zapraszam, Pawle.
To tak, najpierw musimy otworzyć szybę,
Tylko jeszcze warto by było, żebyś kluczyk miał przekręcony.
bo bez szyby nie uda nam się patyka zmieścić.
Jesteś w środku?
Jestem w środku. Dawaj, dawaj.
Dobra, zamykamy. Dobra, to co? Startujemy, nie?
Pasy zapnij.
A, właśnie.
No i widzisz, i ja też muszę z tyłu.
Tak jest. Ręczny puszczony.
Poczekaj.
Zapiąłeś się?
Nie, bo tutaj widzisz, ja za gruby jestem.
<laughs>
Trzymaj kija, bo mi niewygodnie. Zresztą i tak się
I rura!
Ła.
Spalił kapcia i poszedł. Uwaga!